Dzień dobry, witajcie moje drogie wagi. Z tej strony Kamila, a to jest rozkład na kwiecień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku dla Was, moi drodzy. Postaram się położyć karty dosyć zwięźle i szybko, ze względu na to, że jestem chora i nie mam siły dłużej siedzieć nad kartami. Myślę, że też niejedną osobę to ucieszy. Chyba w epoce szybkiej informacji wszyscy lubią ekspresowe <laughs> treści. Najpierw wyciągnę runę na ten kwiecień dla Was i zobaczymy, jaka energia przewodnia będzie w Waszym otoczeniu, a może w otoczeniu jakiej energii Wy będziecie. Ehwaz. Przeczytamy jedną i drugą e, stronę, że tak powiem, e, tej energii, e, czyli patrzymy na plus, na minus, e, całe spektrum zjawisk. Mm, Ehwaz. Wzrastające drzewo świata, e, związek, e, łączność między dwoma biegunami, mądrość, jedność życia i śmierci, długie życie, wtajemniczenie, doprowadzenie sprawy do końca, powrót do zdrowia, samodyscyplina, uniknięcie trudności w tym takim pozytywnym świetle e, tej energii. E, ochrona przed niepożądanymi wpływami, zadowolenie, wytrwałość, generalnie sukces, jako na niebie, tak i na ziemi. Łączymy początek z końcem, gdzieś tam znajdujemy sobie złoty środek. Z kolei jeżeli mamy do czynienia tutaj z, tą, z tym trudniejszym wymiarem tej energii, mamy trudności w przebiciu się przez niezrozumienie, zawiść, zamroczenie, albo wy w stosunku do kogoś, ktoś do was, mylna ocena sytuacji, takie niedogadanie się, zwróćcie na to uwagę, poczucie bezsilności. Czasami właśnie tak jest. Choćby człowiek dwoił się i troił, nie jest w stanie przekazać, wyjaśnić, wyprostować jakiejś sytuacji, ona staje się zawiła, ludzie interpretują ją na swój e, sposób. Uda, zawód, e, niezadowolenie, zmęczenie trudami życia, kapitulacja, bezsens, osłabienie, zamieszanie, zamęt, wyobcowanie, brak woli, brak dyscypliny, wytrwałości, uleganie popędom, pozorny sukces, przewrócone drzewo. Mam nadzieję, że wszyscy będziecie doświadczać tej pozytywnej e, strony Ehwaz.
Ale życie jest e, jakie jest i rzadko kiedy jest tylko słodkie, raczej jest i słodko, gorzkie, i kwaśne, i, i, i cierpkie, więc e, przygotujmy się na to, że każda energia jednego dnia może manifestować się pozytywnie, drugiego mniej pozytywnie. Dobra, zobaczymy, jak przedstawia się dla Was kwiecień. Wagi w kwietniu. Drogie wagi, jak wygląda kwiecień dla Was? W słońcu, więc będzie intensywnie i będzie dużo się działo. Generalnie mówi się, że słońce w tarocie to jest najlepsza karta. Ja się z tym nie zgadzam, bo nie ma czegoś takiego jak karty najlepsze i najgorsze, więc każda ma swoje plusy i minusy. Słońce, jeżeli chodzi o taki plus, mówi o tym, że mamy energię. Mamy energię do działania. To jest ten męski pierwiastek. Imperatyw wewnętrzny, który mówi nam, że mamy robić, że mamy działać, że chcemy coś stworzyć, że mamy odwagę po prostu i chęć e, i skorzystamy z nadarzającej się okazji, że mamy w siebie wiarę. Jeżeli chodzi o negatywne strony e, tej energii, to często mamy ym, zbyt dużą intensywność, wypalenie, zależność y, od innych ludzi, y, ograniczenia z zewnątrz y, do nas jakieś dochodzą, które sprawiają, że, że jakoś nie możemy się przebić, prawda? Y, więc z tą energią będziecie y, tutaj się mierzyć, jej doświadczać. Wy jesteście pokazani jako osiem buław, więc pokonujecie trudności i macie energię. Y, osiem buław to też jest energia, która nastawiona jest przede wszystkim na komunikację, wyjaśnianie właśnie spraw, chęć wyjaśnienia. Macie tutaj potrzebę przebicia się. Obie te postacie na kartach, zobaczcie, jedna i druga, ku przyszłości, ku, ku tej prawej, no w naszym rozumieniu tutaj kulturowo, przysz-, przyszłości, ku, te, ku, ku, ku temu kierunkowi się zwracają. I chcą coś tworzyć, chcą coś przekazać, chcą coś wyjaśnić, chcą się przebić, więc jeśli to jest ta wasze doświadczenie, doświadczenie jakiejś próby przebicia się, suk-, odniesienia sukcesu może, <coughs> przepraszam, Jeśli chcecie wyjaśnić sytuację z kimś, to jest to bardzo dobry czas. Wasze może być na wierzchu. Może być też tak, że ktoś będzie chciał to wasze zakopać i będzie utrudniał przebicie się. W głowie macie arcykapłankę i to jest wiedza tajemna, to jest rozumienie zależności, rozumienie zasad, które bywają wcale takie nieoczywiste dla wszystkich. Więc dużo takiej przenikliwości i, i, i rozumienia, na czym ten świat stoi i jest pokazane. Możliwe, że macie jakieś tajne informacje, tajną wiedzę, <coughs> której możecie użyć. Może coś wiecie, ktoś wam nie wierzy. Może ktoś nie wierzy w wasze kompetencje. Tak też może być przy tych kartach. Czyli mam wiedzę, ale ona jest ukryta. Kto, ktoś nie pozwala mi prze, przebić się z tą wiedzą. Ktoś, ktoś nie chce mnie słuchać, ktoś, ktoś nie dostrzega, nie uznaje tego. Możliwe, że chcecie wyjść do świata z jakąś tajemnicą, coś, coś obwieścić. A w podstawie jest król buław, który to jest bardzo mocno nastawiony na przewodzenie grupie, właśnie błyszczenie. Jego słuchają, jego uznają. <coughs> Więc to tak jakby budzi się w was jakaś kompetencja, budzi się w was zaufanie do, i taka pewność, że dam sobie radę i, i, i idę do świata i chcę to wyjaśnić i chcę to powiedzieć. Ja mam wrażenie, że to też może być e, takie... Mm, sorry za to moje spowolnione myślenie, ale, ale słyszycie, <laughs> słyszycie jak jest. Trochę to wygląda, jakbyście chcieli kogoś zdemaskować, ukazując jego słabe strony, może przy tym samemu e, zbierając e, plusy, jakieś punkty. Albo czujecie, że już czas na was przyszedł, że ktoś powinien ustąpić. Mniej więcej tak to czuję. E, również możemy tutaj widzieć energię człowieka, który chce się uwolnić mm, spod jarzma e, kontroli, czy jakiejś zaborczości, nadopiekuńczości może, jakiejś, no jakiejś zależności od kobiety, wydaje mi się. To może być dorosła córka, dorosły syn. Ym, Może nie tylko od kobiety, nie tylko od matki, może być, ale to myślę, że to jest po prostu jakaś taka ważna dla Was osoba, mentor, yy, przełożony, matka, ojciec, ktoś, wobec kogo my już w tą relację yy, z punktu wchodzimy jak yy, ktoś niższy wobec kogoś wyższego, wobec autorytetu. Yy, Z takich relacji trudno jest przejść w rolę osoby dorosłej, prawda? Nie mówię, że to jest niemożliwe, bo generalnie no tak powinno być, że w końcu tam będziemy jakoś tymi równorzędnymi partnerami, ale czasami to nie jest łatwe po prostu. Okej, co odchodzi do przeszłości? As buław. Myślę, że więcej przy Was jest w tym czasie takiej roztropności i szacowania. Ja myślę, że mogliście wcześniej już nauczyć się, doświadczyć tego, że wobec jakiejś osoby, czy będąc w jakiejś konkretnej sytuacji, wy niespecjalnie możecie mówić, co myślicie, robić to, na co macie ochotę. Mogliście być nauczeni większej roztropności i uwagi na to, co mówię, na to, co robię. Wiecie, że już z kimś nie może, że kom-, ja mam wrażenie tutaj, że już komuś nie można tak ufać, że trzeba dobrze przemyśleć, co się powie, jak się zachowacie wobec kogoś. Więc ta impulsywność odchodzi do przeszłości. Największe wyzwanie to czwórka buław. Mogą być to osoby bliskie, z którymi współpracujecie w biurze lub w jakiejś małej firmie. Czwórka buław to również jest dom i sprawy związane z domem. Sprawy związane z domem, sprawy związane z, dzieci, z dziećmi. Jest tutaj trudność z autorytetem, z wyjaśnieniem, może też dziecku właśnie, dlaczego coś robimy, ze znalezieniem jakiegoś takiego wspólnego frontu. Tam, gdzie wcześniej była zgoda i harmonia i gdzie się dogadywaliście, teraz tego może nie być, bo ktoś chce więcej szacunku, ktoś chce być wysłuchany, ktoś chce być uznany, ktoś chce mieć więcej przestrzeni do podejmowania autonomicznych decyzji. Odpowiedź na to? Dwójka kielichów. No właśnie. Stanąć jak równy z równym i rozmawiać. Kierując się sercem, empatią, chęcią dostrzeżenia tej drugiej osoby. Spory problem tutaj jest w tym rozkładzie, jeżeli chodzi o ego, jeżeli chodzi o takie um, wygrywanie, stawianie się ponad, stawianie się wyżej.
Pozycję lidera, pozycję szefa, tego, kto tutaj rządzi. Dogadanie się w domu między partnerami, między rodzeństwem, między matką, córką, ojcem i tak dalej, ciotką. Tutaj są problemy, bo jedna strona widzi siebie jako ważniejszą od drugiej, a to jest nieprawda. Lub widzi swoje problemy jako ważniejsze, większe. Największa wasza siła to jest ciekawość, chęć poznania drugiego człowieka, chęć doświadczania spraw, miejsc, w ogóle taka otwartość na kogoś, nieocenianie. Paź buław to może być też wasze dziecko, które może wam działać na nerwy, dlatego że właśnie jest um, takie beztroskie. A wy już nie jesteście, kiedy, kiedy to jesteście dorosłymi ludźmi. I czasami jest tak, że jesteśmy zazdrośni. Ciężko jest nam poradzić sobie z tym, że ktoś jest młodszy, że ktoś jest na początku drogi, że ktoś może być jeszcze lekkomyślny. I to jest nasze, to jest nasz problem, nie tej osoby. Więc czy to będzie ktoś młodszy w pracy, czy to jest wasze dziecko, to jest siła tej osoby. I to jest wasza siła, to jest jakiś zasób, z którego warto jest korzystać. Nie obrażać się, nie denerwować się, tylko pomyśleć, jak to można wykorzystać, tę młodość, tę gibkość, rzutkość i, i, i niedostrzeganie ograniczeń. Bo as, przepraszam, bo słońce to może być czasami właśnie mm, niezauważanie tych ograniczeń. Bo one w słońcu są, tam zawsze są jakieś układy, ale ten paź buław może w ogóle nie przejmować się tym. Mieć gdzieś. Bardzo idealistycznie może podchodzić. Patrzy daleko, daleko w przyszłość. Wy patrzycie daleko w przyszłość. No i tak, albo to wy, albo to ktoś w waszym otoczeniu jest takim nowicjuszem. I albo ktoś was ogranicza i ciężko jest się przebić, albo to wy kogoś ograniczacie i, go, i was to wkurza. <coughs> Bo też byście tak pewnie chcieli. Zobaczmy, jak wykorzystać i co zrobić z tym paziem. Kochankowie. Y mamy tutaj już po raz kolejny kartę, która mówi o tym, żeby po prostu wybrać, co, co wy z tym zrobicie. Y Możecie albo odrzucić te jakości, zdeprecjonować, uznać, że ktoś jest nieodpowiedzialny, niedojrzały, jest gówniarzem, nie zna się, życia nie zna. Możecie zwątpić w swoje pomysły, e, skapitulować, poddać się, uznając, że to były mrzonki. A możecie też wybrać coś, co daje wam większą radość. Nawet jeżeli wydaje się na pozór mało, nie wiem, przyszłościowe, ma- mało optymalne. Żyjemy w takiej kulturze, która bardziej przypomina od życia fabrykę. Wszystko ma być takie optymalne, wszystko jest po coś, wszystko się rozwija, jest lepsze. My ma być, mamy być lepsi, mamy być lepszą wersją siebie. <laughs> Jakby było ich kilka. <laughs> I jedną moglibyśmy odłożyć na półkę, jak nam się nie podoba. Otóż nie, tak nie jest. A myślę, że też możecie liczyć na kogoś w waszym otoczeniu, kto będzie wspierał ten wasz entuzjazm. Albo też właśnie chodzi o to, żebyście wy wspierali czyjś entuzjazm. Wtedy dokopiecie się do jakiejś lekkości w was, której może dawno nie było. Co nowego przychodzi do waszego życia? Dziesiątka kielichów mówi o emocjonalnym spełnieniu, dopełnieniu, radości, bliskości, w przyjaźni, w rodzinie. Myślę, że nastąpi pojednanie i dogadanie się i dobra współpraca pewnie też w przyszłości. Możliwe też, że nastąpią pojednania rodzinne i się dogadacie. Również związki, w których był ktoś inny, pojawiła się jakaś kochanka, kochanek, zainteresowanie, zauroczenie, oddalenie się partnerów. Również jeżeli intymność odeszła do przeszłości, ten as buław, ten kogut, to, to też widać, że otwierając się, będąc ciekawym, bo taki jest paź buław, on jest ciekawy i on chce robić rzeczy, których kiedyś, których nigdy nie robił. O, o tak, on chce próbować potraw, potraw, których nigdy nie jadł. Jest raczej taki otwarty, elastyczny, nie, nie jest taki sztywny psychicznie, no nie? Nie boi się. Raczej to jest taki nieustraszony paź.
To właśnie uciekając się do tych jakości, możecie poprawić swój związek, swoje relacje partnerskie, zaciekawiając się życiem tej drugiej osoby właśnie, bo te karty o tym mówią, żeby traktować kogoś jak równego sobie, nie traktować protekcjonalnie, nie umniejszać, nie ośmieszać, zaciekawić się tym, co ciekawi tą drugą stronę. Również być odważnym, próbować nowych rzeczy, urozmaicać sobie życie. Także nawet jeśli pojawiła się jakaś inna osoba, to, to nie do końca musi być taki zły znak, bo to może być taki zapalnik do wprowadzenia zmian w związku, który może już się tak zastał trochę. Co jest nieuniknione, czyli co najprawdopodobniej będzie się działo. Królowa Mieczy. <coughs> Przepraszam. Królowa Mieczy jako ym, konieczność ym, bardzo jednoznacznego podsumowania, podjęcia decyzji i spotkania się, mam wrażenie, z jakimś swoim cieniem, z jakimś swoim problemem. Siedem buław, stawienie czoła, ale też wytrwałość, obrona swojego autorytetu, obrona jakiegoś swojego dobrego pomysłu i zachowanie się jak osoba odpowiedzialna za coś, jako osoba sprawcza, mająca wpływ na coś, na sytuację, na kogoś, na, na, na cały ten, na to wszystko, co tu się dzieje, prawda? Więc dużo waszego zapału, dużo takiego hartu ducha jest potrzebne. Jeśli macie przy sobie taką krytyczną postać, która y, zabija y, waszą kreatywność, waszą radość, no to raczej postawicie się tej osobie, pokazując się jako postać równie kompetentna jak ona. Co was może zaskoczyć w taki sposób pozytywny? Świat. No to jest ewidentnie koniec tego tematu w waszym życiu. To już jest ostatnia taka sytuacja. No i nie, nie wiem, czy to jest ostatnia sytuacja z tą osobą, czy, czy to jakoś fundamentalnie zmienia wasze życie, bo to jest karta mówiąca o odrobionej lekcji, o tym, to jest ostatnia karta Wielkich Arkan. Coś rozumiemy, rozwiązujemy zadanie, oddajemy do sprawdzenia, dostajemy piątkę. Temat zamknięty. Egzamin jest zdany.
Was to może zaskoczyć, bo to wam przynosi jakąś wolność, to wam przynosi niezależność, dziewiątkę denarów i przekonanie, że okej, nawet jeśli ty tutaj nie chcesz ze mną robić takich rzeczy, to ja już jestem gotowy, gotowa, żeby zrobić to sama. To jest jeden wariant, albo sam. A drugi wariant jest taki, że dogadujecie się po prostu. I, i już nie będzie więcej, nie wiem, romansów na boku, zdrad, szukania y, jakichś wrażeń i podniet, bo dziesiątka kielichów przychodzi, więc wydaje mi się, że bardziej to wygląda jak rozwiązanie problemu w związku czy w jakiejś grupie, w rodzinie <coughs> ostatecznie, niż zakończenie go. Ale wiecie, to, to jest czytanie dla naprawdę sporej liczby osób, więc różnie może być. No i rada, wskazówka. Powolutku. Wiecie, to trzeba na spokojnie. Rycerz denarów mówi o tym, że <clears throat> progres jest powolny, ale taki ugruntowany. Jeśli coś się rodzi powoli i, i zmienia powoli, to raczej na długo. Więc jesteście proszeni o cierpliwość, upór, wytrwałość oraz wyrozumiałość dla siebie, dla innych oraz kontynuację czegoś. Nie dajcie się od tego zwieść. W tle sześć denarów, trójka mieczy i paź kielichów. Wydaje mi się, że możecie czuć się trochę przybici tym, że nie macie jakichś popleczników, że nie macie obok osób, które chciałyby tak jak wy działać. Albo też musicie skonfrontować się z trudną prawdą, że ja też mam udział w tej sytuacji, że moje zachowanie, moja postawa, mój wkład y, też przyczynił się do tego, w którym miejscu się obecnie znajdujemy. No i przy trójce mieczy to jest trudne, no bo to jest obok pazia kielichów. Paź kielichów to często jest kompleks. Y, To trzeba uznać, że ja nie jestem wcale y, złotym dzieckiem, które robi wszystko najlepiej, jest zawsze cudowne, zawsze wspaniałe.
Tylko że jestem człowiekiem, jak każdy inny, też popełniam błędy, też, też robię kiepskie rzeczy. E, ale no, dojście do tej prawdy, bo to może być właśnie ta prawda, tajemna wiedza, która do tej pory była przed wami ukryta. Dojście do tej prawdy mm, przynosi największe wyzwolenie człowiekowi. No przynajmniej z mojego doświadczenia. Yy, I z doświadczenia, które wyniosłam z, z psychoterapii. Kiedy przestałam się oceniać za to, że... Kiedy w ogóle przestałam oceniać siebie, e, tylko obserwować i wyciągać wnioski i, i nie myśleć, że to, co ja zrobię, nagle będzie świadczyło o mnie. I, i już nie musiałam utrzymywać tego, tego wizerunku w swoich oczach, no bo w swoich, no bo w czyich, kogo to obchodzi tak naprawdę, tylko mnie, to, no to dużo łatwiej mogłam się zmieniać na lepsze. I tego też Wam życzę, byście mogli się zmieniać na lepsze. Oraz byście mogli przekonać innych do Waszych planów, przedsięwzięć, byście znaleźli grono osób, które będą chciały działać razem z Wami, rozwijać jakieś tematy. No bo ewidentnie rozwój tu jest. Więc powodzenia, powodzenia. Sorry za to kaszlenie. Przepraszam. <laughs> Nie zdążyłam, nie zdążyłam zatrzymać ekranu, nagrywania, kiedy kaszlałam. Dobra, um, wszystkiego dobrego Wam życzę na ten kwiecień. Ubierajcie się ciepło, wiecie, te zdradziecka, ta wiosenna pogoda. <laughs> Trzymajcie się. Pa, pa.